Zapomnijmy o ósmym kontynencie. Jak czegoś nie ma, to nie jest udowodnione i w geografii trudno to obronić. Zapomnijcie też o kontynentach Lemuria czy Mu, bo one są z pogranicza nauki i mitologii. Przyjrzyjmy się dzisiaj jednak trzem lądom, które nie istnieją już, ale mamy dowody na to, że istniały, a jeden z nich całkiem niedawno i całkiem blisko. Ja jestem Marcin, a to jest Motyl i Globus, kanał geograficzny. Kilkanaście tysięcy lat temu, gdy z Europy wycofywał się lądowiec skandynawski po raz któryś, linia brzegowa wszystkich kontynentów była zgoła inna niż taka, jaką znamy dzisiaj z lekcji geografii i nie tylko. Znacznie też różniła się od tego, co jest za moimi plecami. Oto zresztą mapa, taki pierwszy rzut oka i już widzimy, że coś jest nie tak, prawda? Lądolód wycofywał się powoli, niespiesznie, w swoim tempie, nikt go nie popędzał. Było to kilka tysięcy lat przed Chrystusem. To były czasy przed, tuż przed epoką predynastyczną w starożytnym Egipcie, czy jeszcze moment, w którym Wisła, uwaga, płynęła nie na północ, tylko na kierunku współczesnego Berlina. Poziom wszechoceanu podwyższył się wtedy nie o docelowe sto kilkadziesiąt metrów, tylko jeszcze wtedy z kilkadziesiąt po prostu metrów. I to był czas, gdy wyłonił się na terenie obecnego Morza Północnego ląd zwany Doggerland. Wtedy, kiedy lądolód skandynawski ustępował, inne rejony, tam gdzie był wcześniej, podnosiły się i między innymi trafiło na ten ląd ponad dwustutysięczny Doggerland. Chodzi o kilometry kwadratowe. Choć nazwa jest troszkę śmieszna, ale nie ma nic wspólnego z popularnym memem z pieskiem, to ten potężny, jak na nieistniejące lądy, fragment Europy został nazwany przez rybaków holenderskich ze względu między innymi dlatego, że od Dogger wzięła się nazwa, czyli od właśnie kutrów rybackich tradycyjnych holenderskich, którymi zapuszczali się na Morze Północne. Był to ląd pełen różnego rodzaju rozlewisk, bagien, lagun, z roztopowych wód właśnie polodowcowych. Bardzo, bardzo równinny. Z czasem oczywiście nastąpiła introdukcja z świata roślin, na początku porosty, później jakieś trawy. Co za tym idzie, następnie pojawiły się zwierzęta i to nie małe zwierzęta, bo odnaleziono kości tygrysów, lwów i oczywiście mamutów. A skoro mamuty, to w ślad za nimi pojawił się gatunek ludzki. I doszło do tego, że właśnie te przedpole, które było położone właśnie na terenie opisywanego Doggerlandu, było jednym z najbogatszych łowisk wczesnego mezolitu w Europie. Dawna Wielka Brytania była połączona z dawną Francją, przepraszam, że używam jednostek administracyjnych, ale to jest takie najbardziej obrazowe, była połączona taką potężną kredową antykliną, która działała jak porządny spinacz. Przy czym w czasie dużo wcześniejszych zlodowaceń M I S sześć i M I S dwanaście, to, to są takie liczby porządkowe, dwukrotnie została ta kredowa antyklina przerwana przez wody po prostu topniejących lądolodów. Mówimy o tych samych rejonach, które się delikatnie przelały przez nią i od tego czasu też wody Pratamizy i Prarenu, dużych rzek, jeszcze większych niż te współczesne, łączyły się z sobą i wzdłuż współczesnego kanału La Manche spływały delikatnie do Atlantyku, co pogłębiło ten kanał. To znaczy Doggerland omawiamy, bardzo temu też pomógł, gdyż do ostatecznego Brexitu doszło w momencie, kiedy gigantyczne jezioro na terenie współczesnej północnej Kanady, jezioro Agassiz, pękło i rozlało swoją wodę po właściwie całym Wszechoceanie. Poziom podniósł się o kilka metrów. Do tego jeszcze doszło do niesamowitej katastrofy podwodnej u wybrzeży Półwyspu Skandynawskiego, zachodnia Norwegia. Nazywa się to Storegga Slide, czyli kawałek osuwiska podwodnego spowodował mega tsunami. I jeden i drugi opisywany przypadek spowodowały, że większa masa wody po prostu się przelała przez Doggerland, który już był bardzo narażony na zalewanie. Przelała się też przez formowany kanał La Manche, który ostatecznie już na długo został kanałem i Wielka Brytania tym sposobem nigdy nie wróciła do Europy, jeśli chodzi o geologię i geografię. I dzisiaj śladem tego są takie właśnie kredowe białe klify, zarówno po stronie francuskiej, jak i po stronie angielskiej, charakterystyczne klify Dover. Może też widzieliście w filmie Dunkierka Nolana. Czy są jakieś ślady pozostałe po Doggerlandzie? Są. Na środku Morza Północnego znajduje się płycizna, zaledwie czternaście piętnaście metrów czasami ma. Jak na środek dużego morza przyznacie, że jest to dość zaskakujące. Dzięki temu właśnie został ten ląd nie były już odkryty przez wspomnianych przeze mnie wcześniej rybaków, ponieważ ta płycizna była doskonałym łowiskiem.
Po drugie, tam na tej płyciźnie, płyciźnie rozegrała się bitwa morska w czasie pierwszej wojny światowej, słynna bitwa właśnie na Dogger Bank, czy też Doggerland, pomiędzy Wielką Brytanią a Niemcami. Następnie możemy mówić o epoce odnalezienia bogatych złóż gazu ziemnego, więc wiele platform wiertniczych też na tych płytszych fragmentach Morza Północnego powstało. A w końcu obecnie planuje się tam wybudowanie największej na świecie farmy wiatrowej offshore, bo jak jest płytko, no to jest tanio, <laughs> grzech nie skorzystać, prawda? Drugi kontynent, drugi ląd, który już nie istnieje, to Sundaland. Jak chcemy rozpocząć śledztwo geograficzne, geologiczne śledztwo w kierunku właśnie nieistniejących już czy zalanych lądów, to mamy takie dwa kierunki, z których musimy skorzystać. Pierwszy to szukanie po ukształtowaniu dna morskiego wysoczyzn czy jakichś takich wyniesień oceanicznych, o tym będzie za chwileczkę. A drugi kierunek to oglądanie szelfów kontynentalnych, które czasami są przedłużeniem tego kontynentu, ale czasami pojawiają się gdzieś w jakimś zaskakującym miejscu po przerwie, w postaci na przykład jakiejś głębi. I taki szelf kontynentalny funkcjonował, taki porządny szelf kontynentalny, właściwie dalej funkcjonuje w południowo-wschodniej Azji. Widzicie za moim lewym ramieniem. Moim zdaniem e, subiektywnym oczywiście jest to taki najbardziej zróżnicowany fragment wybrzeża na naszej planecie, wyłączając obszar arktyczny. I kiedyś ten obszar, zwany właśnie Sundalandem, był lądem wielokrotnie większym od tego, co znajduje się tam teraz, bo przyznacie, wąski Półwysep Malajski, wyspa Sumatra, Jawa, Borneo, to wszystko było kiedyś częścią dużego lądu, no który oczywiście, kiedy poziom wszechoceanu wzrósł o te kilkadziesiąt, a potem sto kilkadziesiąt metrów, po prostu zanurzył się i teraz linia brzegowa wygląda tak, jak wygląda. Ale dzięki temu mamy też rozwiązanie zagadki, dlaczego na wyspach Sumatra, Jawa, Borneo znajdują się gatunki zwierząt dość dużych. Orangutany, nosorożce, yy, tygrysy, słonie. To znaczy zawahałem się, bo wiem, że wiele z tych gatunków jest yy, na wyginięciu. No dlatego, że kiedyś to był ląd, więc po prostu sobie tam przechodziły, a zostały odcięte, no to zostały już na tych wyspach, co mają robić dalej. Natomiast nigdy, nigdy, mimo wszystko, że Sundaland był duży, ale nie był połączony pomostem lądowym z Australią. Dowodem na to jest granica krain biogeograficznych. Pewne gatunki zwierząt w Azji i roślin są kompletnie różne od pewnych gatunków zwierząt i roślin w Australii. Za mało się wymieszały, co też jest dowodem, że nigdy nie mogły mieć z sobą styczności. Nie przeszkodziło to jednak człowiekowi, który, jeśli przyjmiemy teorię, że wyszedł z Afryki, to przez południową Azję i południowo-wschodnią Azję dotarł do Australii pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Mowa oczywiście o aborygenach. Nie przeszkodziło, ale musiał na pewno ostatni odcinek pokonać na łodziach. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, zanim przejdziemy do Mu i Lemurii, o pomostach migracyjnych słów kilka, bo właśnie Sundaland była takim pomostem migracyjnym, a, a propos historii, którą przytoczyłem, ale wcześniej właśnie, jeśli uznamy, że ta teoria o wyjściu człowieka z Afryki jest wciąż najbardziej obowiązująca, to oczywiście człowiek musiał wyjść po pomoście lądowym, którego dzisiaj nie ma. W miejscu, gdzie jest wąskie połączenie Morza Czerwonego z resztą Oceanu Indyjskiego, znajdują się tak zwane wrota łez, czy też brama łez. I tam był kiedyś ląd i to był przesmyk właśnie, którym człowiek rozpierzchł się i skolonizował Eurazję. Drugim był Synaj. Jeszcze jeden taki bardzo ważny pomost migracyjny to też ląd, którego dzisiaj nie ma, czyli Beringia. Jak sama nazwa wskazuje, znajdował się tam, gdzie dzisiaj cieśnina Beringa, ale człowiek właśnie z Azji przeszedł w trudnych warunkach, bo było zimno, mroźno, lodowato i można <laughs> powiedzieć, tak yy, upraszczając, skolonizował obie Ameryki od północy. To są lądy, które wiemy, że istniały. Natomiast ktoś kiedyś wymyślił lądy, które wydawać by się mogło, że istniały, ale nie miał na to dowodów, więc chciałbym wam wrzucić ten temat teraz. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku naukowiec brytyjski Philip Sclater opublikował teorię wyjaśniającą zagadkowe podobieństwo ssaków naczelnych na Madagaskarze i w Indiach. Mimo że subkontynent od wyspy dzieli przecież cały ocean, tak twierdził. Wtedy jeszcze nie znano po prostu właściwej teorii tektoniki płyt i wędrówki kontynentów, więc możemy panu, panu Filipowi troszkę wybaczyć, ale tylko troszkę. W jego teorii na środku Oceanu Indyjskiego istniał kontynent, któremu nadano roboczą nazwę Lemuria. Później ta teoria się nieco skarykaturyzowała, bo uważano, że kontynent jest zamieszkiwany przez Zaginiony gatunek ludzki Lemurian i na dodatek podobno byli jajorodni. I to jest ten moment, w którym przerywamy i nie ciągniemy tego wątku, bo jesteśmy jednak kanałem popularno-naukowym. Drugim kontynentem, który wymyślono, była kraina, kontynent o nazwie Mu. Tak, to jest oficjalna nazwa tego kontynentu i nie był wbrew pozorom zamieszkiwany przez krowy, tylko też przez ludzi. Teoria została wymyślona przez Augusta Plonżona, który rzekomo na podstawie manuskryptów i hieroglifów odczytanych na Jukatanie ze źródeł majańskich, miały one stwierdzać, że gigantyczny kontynent Mu znajduje się gdzieś na Pacyfiku. Jeden i drugi kontynent z geograficznego punktu widzenia nie da się obronić, że istniał. Przyjrzyjmy się Lemurii. Jeśli wspomnimy te wysoczyzny i wyniesienia oceaniczne, śródoceaniczne, o których mówiłem wcześniej, to na Oceanie Indyjskim są dwa. Jeden to jest grzbiet maskareński, znajduje się tam, gdzie obecnie archipelag, na przykład taki jak Mauritius, zawiera w sobie Mauritius, a drugi to Kerguelen, na południe, bliżej Antarktydy. W przypadku Oceanu Spokojnego paradoksalnie nie możemy mówić nawet o znalezieniu takich porządnych wyniesień. Owszem, jeśli przyjrzymy się drobniutkim wysepkom, które tworzą Mikronezję, Polinezję, to na pewno w momencie, kiedy poziom Wszechoceanu był niższy, one były większe. Być może czasami łączyły się w jakieś jeszcze większe, ale nigdy nie dawały one jakiegoś znacznego kontynentu. Ale jeśli rzucimy wzrokiem troszeczkę na południowy zachód w kierunku Nowej Zelandii i jeszcze raz przyjrzymy się ukształtowaniu dna morskiego i jeszcze raz otworzą nam się oczy na szelfy, no to wtedy już ta historia troszeczkę inaczej śpiewa. Bo właśnie kilka lat temu grupa naukowców, geologów, geografów, bardziej geologów, promowała teorię, że mamy oto ósmy kontynent, nazywa się on Zelandia, jest zdecydowanie odrębny od Australii, obejmuje teren wielokrotnie większy niż współczesna Nowa Zelandia, która jest częścią Zelandii, ciągnie się aż do Nowej Kaledonii. Po y, dyskusjach naukowców, y, tutaj przewaga geografów y, była dość miażdżąca, nie został on zaakceptowany jako ósmy kontynent, ale krakowskim targiem, czy też y, jakimś złotym środkiem wynalezionym uznano go jako mikrokontynent. I temat mikrokontynentów y, jest bardzo ciekawy, nadaje się na osobny odcinek, więc Zelandia stała się nowym mikrokontynentem obok takich jak Jan Mayen na północnym Atlantyku, Małe Antyle, to też jest mikrokontynent z Kubą między innymi, czy Madagaskar, pewnie wszystkim Wam świetnie znany. Tak jak powiedziałem, to jest wątek na osobny odcinek. Ja się bardzo rozgadałem, ale bardzo Wam dziękuję za, za to, że byliście ze mną przy tym właśnie odcinku Motyla i Globusa. Zapraszam do subskrybowania bardzo ciepło i oczywiście pamiętajcie, każda łapka w górę to dobry metr unoszenia się w kierunku powierzchni nowego lądu Motyla i Globusa. Może kiedyś wypłynie i będzie bardziej widoczny.